Znowelizowany program rządowy Rodzina osiemset plus był głównym tematem briefingu prasowego wojewody podkarpackiego w Dębicy, w którym wzięli udział także parlamentarzyści i samorządowcy. W ramach nowelizacji programu od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na każde dziecko do osiemnastego roku życia będzie przeznaczone świadczenie wychowawcze w wysokości osiemset złotych miesięcznie zamiast dotychczasowych pięciuset złotych.
Szanowni Państwo, dzisiaj tu u nas w powiecie jest ten dzień, aby cieszyć się, że został przegłosowany w Sejmie rządowy program wsparcia dla rodzin Rodzina osiemset plus. Jak dobrze pamiętamy z historii, w dwa tysiące szesnastym roku ten program został uruchomiony, Rodzina pięćset plus, i obejmował drugie i kolejne dzieci. Później został zmodyfikowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku i ten program już przysługiwał na każde urodzone dziecko do osiemnastego roku życia. Ten program zrewolucjonizował, można powiedzieć, życie społeczne. Ten program został uzupełniony przez inne programy. Rodzinny Kapitał Opiekuńczy, który obejmuje dzieci od dwunastego do trzydziestego piątego miesiąca w wysokości dwanaście tysięcy złotych, ale też właśnie dobry spa-, start, czy-, czyli, ym, trzysta złotych, gdy dziecko, y, idzie do szkoły, otrzymuje takie, y, uposażenie w wysokości trzysta złotych na zakup, y, zakup, y, potrzebnych pomocy naukowych, ale też i na ubiór, na, jak wspomniałem, tornistry. Za osiemset złotych już dziecko będzie mogło o wiele więcej środków przeznaczyć na dodatkowe zajęcia, na, y, dodatkowe kursy, na czasem na podróże, a, na, y, zwiększanie, y, jakby swoich zainteresowań. Te wszystkie środki spowodują, że, e, nasze dzieci, nasze rodziny będą żyły godnie i to jest niezwykle istotne.
Radosław Wiatr, wicewojewoda podkarpacki, przedstawił dotychczasowe dane, jeśli chodzi o program Rodzina pięćset plus.
Blisko trzynaście i pół miliarda złotych, które trafiło tylko z tego programu pięćset plus na Podkarpacie. To ogromna kwota skierowana do dzieci, skierowana do polskich rodzin. Oczywiście też inne programy, o których wspomnieli moi przedmówcy. Dobry Start, Mama cztery plus czy Rodzinny Kapitał Opiekuńczy to dodatkowe kwoty. Szanowni Państwo, po, po tej podwyżce tego świadczenia dziewięć tysięcy sześćset złotych w skali roku będzie trafiało do każdego dziecka na terenie naszego kraju, na terenie naszego województwa. Ale też Chcę wspomnieć, ile trafiło do, do dzieci, które, które od pierwszego dnia korzystają tego, z tego programu, czyli od dwa tysiące szesnastego roku do czerwca, czyli do czerwca tego roku. To ponad czterdzieści tysięcy złotych na każde dziecko trafiło, aby nasze rodziny, nasze dzieci mogły się rozwijać.
Adam Pieniążek, wicestarosta Powiatu Dębickiego, podsumował kilka lat funkcjonowania programu w powiecie dębickim.
Od dwa tysiące szesnastego roku średnio miesięcznie w powiecie dębickim było dwadzieścia cztery tysiące beneficjentów tego programu. Łączna kwota środków k-, przekazanych dla polskich rodzin w powiecie dębickim to jest siedemset pięćdziesiąt milionów. To jest olbrzymia kwota, szanowni państwo, która została tutaj, która pobudziła popyt wewnętrzny. Okej, ktoś może powiedzieć, pobudziła konsumpcję, jakaś presja inflacyjna, natomiast to zostało tutaj w lokalnych sklepach, zostało w, u lokalnych przedsiębiorców.
Rodzic po narodzinach dziecka nadal będzie mieć trzy miesiące na złożenie wniosku do ZUS, aby otrzymać świadczenie z wyrównaniem od dnia narodzin dziecka.